Witajcie, tutaj Tomek, ponownie opcje binarne online kropka p l.
Ja, hallo liebe Trader-Freunde. Wieder ein Signal von australischer Dollar Japan.
Teraz otrzymaliśmy sygnał właśnie dolar australijski i um, jen japoński, um, więc idziemy na inwestycje.
Australischer Dollar Japan.
Dolar australijski, jen japoński, a tutaj oczywiście, dobrze, na jedną minutkę. No tutaj damy sobie sto dolarów. O, nie przyjął, musimy się jeszcze raz zalogować, odświeżyć stronę. Chwileczkę. Proszę bardzo. Czekamy jeszcze raz. Ok, no i oddajemy nasz głos, proszę bardzo. O, zwróćmy uwagę na templatkę. Jak się będzie zachowywał trade. Czasem jest to zaskakujące, jak się zmienia przebieg transakcyjny i jednak zawsze transakcja wchodzi z reguły. Hmm, zostało do końca niecałe dwadzieścia sekund. Mam nadzieję, że wejdzie trend, a proszę, już prawie na granicy. No i proszę, na razie się utrzymuje na tendencji spadkowej. Czasem nam towarzyszą emocje, czyli już mamy, prawda, poniżej dziesięciu sekund. Zobaczymy. Dwie sekundy, sekunda, proszę bardzo. I tak oto zarobiliśmy kolejną kasę. Na stan konta dwa tysiące trzysta dwadzieścia dolarów. Czyli jeżeli jakieś, macie jakiekolwiek pytania, to piszcie tutaj poniżej wideo, zostawiacie w swoich komentarzach, bądź na naszej stronie opcje binarne online kropka p l, bądź zameldujcie się też w, u Opteka i korzystajcie, zarabiając w internecie.